Postanowiłem skamerować trochę naszą okolicę, pokazać drogę na plażę, która prowadzi taką spokojną dróżką zupełnie. Jak widać, dróżka prowadzi wśród pól ryżowych i drzewek pomarańczowych. Bardzo miło się tędy jedzie na plażę. No, czas dojazdu to jest to jakieś trzynaście kilometrów punkt, punkt, a, czyli pół godziny, czterdzieści minut. Hola. Hola. A, jakoś nie zauważam e, zwiększonej ilości komarów ze względu na te rozlewiska. Nie ma przykrych doznań związanych z komarami. I zawijamy w lewo. Tak sobie przelatujemy przez El Palmar od strony miasta. O, tutaj kulinarny raj się objawia. Ulubiony plac zabaw dzieciaków. Wyjeżdżamy z El Palmar. A teraz będą trzy mostki, w tym pierwszy ze światłami. Proszę. Mostek numer dwa.
Trzeci jest najładniejszy, tam się zatrzymamy.